Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak i jesteś na moim podcaście. Uwaga, będzie reklama! Ja nazywam się Anna Antoniak, tak, i jestem terapeutką dusz, piszę książki, prowadzę sesje, konsultacje, e, szkolenia, e, tworzę to i uwaga, promuję to też, ponieważ jestem przedsiębiorcą, więc muszę mówić o swoich produktach. Jestem niesamowicie podekscytowana tym podcastem, dlatego że zainspirował mnie do tego jeden komentarz z ostatniego mojego podcastu o niepoddawaniu się. Jest taki podcast wcześniej jeden, e, Nigdy się nie poddawaj. I tam napisał, napisała taka osoba, mężczyzna, na temat podcastu, który nagrałam, że powiedziałam, że się poddałam i że promuję swoje rzeczy przez kilka minut i tak dalej, i tak dalej. I I, i niesamowicie mm, mnie to podekscytowało i chciałabym to omówić. <laughs> Chciałam powiedzieć, że jestem trochę szalona, trochę zwariowana, jestem też dosadna, niektórzy to we mnie lubią, um, że mówię prosto z mostu, inni natomiast nie i boją się mnie, uciekają ode mnie i jakby ja to rozumiem. Dlatego dzisiejszy podcast jest nazwany Nie mów do uszu głupiego. I dlaczego taki podcast? Dlatego, że w Biblii jest taki werset i kiedy ja go kiedyś przeczytałam, to ja zrozumiałam, że nie wszyscy ludzie będą cię rozumieć. Nie mów do uszu głupiego, jest to z Księgi Przysłów, bodajże. E, nie pamiętam teraz dokładnie, który to jest werset i który rozdział, ale jest w Księdze Przysłów werset, który mówi: nie mów do uszu głupiego, bo nie zrozumie słów mądrości twej mowy. I uwielbiam ten werset, dlatego że niektórzy ludzie, uwaga, nigdy nie zrozumieją twoich słów. Nie zrozumieją tego, co chcesz im przekazać, dlatego że oni są na innym poziomie mentalnym. Po prostu. I to jest, i jak to zrozumiesz, ten jeden, to jedno zdanie i, i przekaz, o którym dzisiaj ja ci powiem, to będzie ci się łatwiej żyć. Naprawdę będzie się łatwiej tobie żyć. Dlatego, że e, ja rozwijam się od osiemnastego roku życia. I moja droga rozwoju była bardzo kręta i nadal jest. Ja się cały czas uczę, cały czas się szkolę. W tamtym roku sk- uczęszczałam do szkoły w Warszawie, takiej duchowej, rozwojowej, więc e, cały czas jest proces we mnie. Teraz się uczę na temat związków, relacji od y, osoby, która jest y, y, bardzo dobra w tym w Stanach Zjednoczonych.
E, uczę się na temat finansów, <laughs> ponieważ w przyszłym roku chciałabym e, stworzyć jeden projekt i jak ostatnio słuchałam wczoraj i przedwczoraj, słuchałam pewnego wykładu tego człowieka, jak mi się oczy otworzyły i sobie myślę, wow, Boże, jakie to jest niesamowite, jaka to jest petarda, ja muszę o tym ludziom powiedzieć. I, i to jest właśnie to, że jeżeli ty się rozwijasz kilkanaście, kilkadziesiąt lat, a to jeżeli ktoś zaczyna się dopiero rozwijać, to on nie wie, o czym ty do niego gadasz. Po prostu. Nie wie, o czym ty w ogóle mówisz. Jak ja jestem, załóżmy, na trzecim e, pięterku, a ktoś jest na minus jeden, no to on w ogóle nie rozumie o tym, co ja do niego mówię, ponieważ nie mów do uszu głupiego. On musi przejść najpierw na zerówkę, potem na jedyneczkę, potem na dwójeczkę i potem na trójeczkę. I ja nie chcę nikogo obrażać, ale w Biblii jest dokładnie napisane, że ludzie niektórzy są głupi i mają zatkane uszy i yy, zamknięte oczy. I uwaga, i oni nigdy nie usłyszą, bo ja mam takie też swoje powiedzenie, możesz mówić do kogoś setki razy, żeby ktoś cię usłyszał, ale jeżeli on nie jest na to gotowy, to żadne słowa do niego nie dotrą. To jest moje powiedzenie. I nie dotrze do niego nic, bo on nie jest na to gotowy. I w tym podcaście mm, Nie poddawaj się, ja mówiłam też o tym, że ja w pewnym momencie się poddałam, odpuściłam i ja powiedziałam to. I, i on mi zarzucił, no jak powiedziałaś, że się poddałaś? To, to jak, jak to jest? Tak, napisałam i, i napisałam nawet komentarz, tak, ja się poddałam, e, ukośnik odpuściłam, bo ja mówię o tym, że odpuściłam w tym momencie, ale uwaga, ja nigdy z tego marzenia nie zrezygnowałam, z tych marzeń, bo to były akurat y, trzy marzenia, dwa, trzy marzenia jakby jednocześnie, bo jak się by spełniło jedno, to by się spełniło od razu drugie i trzecie. Więc ja nie zrezygnowałam z tego nigdy, a to jest różnica. Jeżeli ty masz coś w sercu i nie rezygnujesz z tego, ale poddasz się na chwilę albo odpuścisz na chwilę, bo wiesz, że nie jesteś na to gotowy, bo widzisz, trzeba przejść te pięterka, żeby dojść do tego, yy, co masz dostać. Ty nie jesteś gotowy mentalnie, nie jesteś gotowa yy, być może emocjonalnie, bo by cię to zniszczyło. I tak samo właśnie z, z tym mówieniem do kogoś. Ten człowiek nie jest gotowy, nie wiem, ta babka Małgosia, Marysia, Zbysiu być może słucha mnie dzisiaj, nie jest gotowy, żeby to usłyszeć, to on powie, że ja gadam bzdury. I uwaga, ja to szanuję i to rozumiem, ponieważ ja też kiedyś byłam na minus jeden. Naprawdę. I ja musiałam przejść ogromne baty, żeby jakby wchodzić na poziom wyżej. I jak siedzi Marzenka, Beatka albo Zbysia i razem z Michałkiem i yy, z z Wojtusiem, nie mam oczywiście, jakby to jest przenośna, do, do, chodzi mi o imiona, i oni sobie siedzą, oglądają sobie telewizję, czasami sobie coś posłuchają, albo dopiero zaczęli czytać jakieś książki, albo coś słuchać na YouTubie i ja do nich to mówię, to on nie rozumie mnie, ponieważ nie rozumie tego, jaką ja musiałam drogę przejść, żeby być dzisiaj w miejscu i mówić o tym. I być może jego całe życie to jest porażka, albo jej całe życie to jest porażka z porażki na porażkę, z, z po prostu zrobienia pewnych rzeczy do jeszcze gorszych. I, i oni się jakby leżą i, i poddają się właśnie i próbują nowych rzeczy, ale jakby nie, e, nigdy nie dochodzą do celu, dlatego że nie rozumieją, że cel czasami dostajemy go po latach. Jeju. Nie wiem, czy ty rozumiesz. Abraham czekał tyle lat na swojego syna. Sto lat czekał na swojego syna. Sara miała dziewięćdziesiąt lat, jak urodziła. Ty, ty, Bóg mu obiecał, że da mu syna i weź sobie teraz pomyśl, że czekasz dziewięćdziesiąt lat na swoje największe marzenie. Wielu ludzi zrezygnowałoby już dawno. Tylko że jak ktoś nie ma wiary i ktoś jest na minus jeden, to on nigdy tego nie zrozumie, bo nie będzie miał odwagi do tego, żeby przechodzić. Bo musi mieć odwagę, żeby przejść pewne rzeczy, żeby stracić setki tysięcy złotych, żeby stracić rodzinę, dom, przyjaciół, biznes. I jeżeli ty to przez to przejdziesz i wyciągniesz wnioski i pójdziesz dalej i jesteś przedsiębiorczy albo pracujesz na jakimś stanowisku, to masz ludzi pod sobą, rozumiesz pewne rzeczy, rozwijasz się i tak dalej, zwiedziłeś świat, poznajesz inne kultury, wiesz jak ludzie, jaki mają dystans do, do siebie, to rozumiesz pewne rzeczy, ale człowiek, który siedzi i popija na swojej kanapie i pierdzi w stołek, w kanapę, przepraszam, bo nie w stołek, bo siedzi na kanapie, to nie może pierdzić w stołek, siedzi na tej kanapie i pierdzi w tą kanapę i popija piwkiem, przerzuca programy telewizyjne albo gra na swoim telefonie czy komputerze, to on nie zrozumie mnie. No przecież to jest logiczne. Bo nie mów do uszu głupiego, bo nie zrozumie słów mądrości twej mowy. I nie chcę nikogo obrażać, ale taka jest prawda. Są ludzie głupi na świecie, naprawdę są. I jest w Biblii o tym dokładnie napisane i ktoś myśli, że jak ja jestem nawrócona albo mówię o Bogu, to ja już mam być taka pokorna i nigdy nikogo nie obrażać. Ja nikogo nie obrażam, ja tylko mówię, co jest napisane. Że i mówię fakt, są ludzie głupi, po prostu. I są ludzie mądrzy, i są wybitnie mądrzy, i są namaszczeni, i są ludzie, którzy mają piękne serca. Taka jest prawda. Tak samo jak są ludzie, którzy grzeszą cały czas i oni wiedzą, że grzeszą, ale nic z tym nie robią. To jest brak odwagi do tego, żeby coś zmienić i lenistwo. Udawanie. Jest taki podcast, który ostatnio nagrałam o wolności. Musisz być prawdziwy w zgodzie ze sobą i ja się do tego przyznałam, że ja w tym momencie zrezygnowałam i odpuściłam, ale ja nie zrezygnowałam, tylko ja się poddałam, przepraszam, i mm, e, poddałam się i odpuściłam, ale nigdy nie zrezygnowałam z tego marzenia, z tych marzeń.
Dlatego, że ja, jeżeli mam coś w sercu, to ja za tym podążam po prostu. I czasami nie rozumiem tego, co się dzieje w moim życiu. Naprawdę nie rozumiem. Ale ja wierzę i ufam. A teraz jak mam Boga w swoim sercu, to tym bardziej. To jest tak niesamowite. I dlatego czasami mówisz do kogoś coś i ten człowiek nie będzie cię rozumiał. On będzie myślał, że ty jesteś szt, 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 jeny. Pamiętam, koleżanka mi, moja dobra e, Graniu, jeżeli mnie słuchasz, to ja cię serdecznie pozdrawiam. A, I pamiętam, że ona była w takiej trudnej sytuacji, z, zawiłej relacji z mężczyzną i tak dalej. Pamiętam, siedziałam z nią na balkonie w, w domu i piłyśmy wino chyba wtedy albo drinka i rozmawiałyśmy. A, I ona mi opowiadała o tym wszystkim. Ja sobie myślę, ja pierdziu. I mówię, słuchaj, weź sobie kup Biblię, zacznij czytać. Zacznij czytać dwie strony dziennie, nie kartki, tylko strony, zaczynając od Nowego Testamentu. Zobaczysz, jak zacznie się przemieniać twoje serce, twoja dusza, jakiego pokoju nabierzesz. Ona mówi, tak, tak. I ona potem mi mówi <laughs> po roku czasu, jak to się wydarzyło. Dlatego, że ja potem pojechałam do niej, zaprowadziłam ją w pewne miejsce, zmieniło się jej całe życie i tak dalej. Rewolucja przeszła niesamowita w jej życiu, ponieważ Bóg zrobił rewolucję taką w jej życiu, że hej. I ona mówi, Ania, jak ty do mnie kiedyś mówiłaś o tym Bogu, ja ciebie słuchałam i w ogóle myślałam, że ty jesteś walnięta. Że, że bo ty mi tak mówisz o tym i ty tak mówiłaś to ciepło i w ogóle ja myślę, no gdzie taki Bóg i, i takie rzeczy, no nie, bo ja, bo ja nie rozumiałam tego wtedy, ja nie miałam go, więc nie rozumiałam tego wtedy. I właśnie to jest to, nie mów do uszu głupiego, bo on ci nie zrozumie. Tylko jeżeli on, ta osoba, w cudzysłowie głupia, ma otwarte serce i ona pragnie zmian w swoim życiu, pragnie em, pokoju, miłości, pragnie odnaleźć swoje jestestwo, swój sens życia, to ona znajdzie tą prawdę i znajdzie, będzie chciała e, wzrastać. Bo to przychodzi od razu, automatycznie. Jeżeli ty masz czyste i otwarte serce i chcesz, stoisz w prawdzie, to ty zaczynasz się zmieniać i nie jesteś już głupim człowiekiem w zatkanych, w zatkanych uszach i w okularach, loszowcach, że nic nie widzisz, tylko ty pragniesz więcej, bo ty dopiero ci się otwiera wszystko i mówisz wow, ja, nie, ja już nie jestem na zeróweczce, na minus jeden, tylko ja już jestem na zeróweczce i teraz przechodzę na jedyneczkę. I uwaga, te przejścia bolą, bo musisz dostać baty. Ale pamiętam właśnie, jak ona mi to mówiła i potem ona mówi, jak ja opowiadałam też mojej koleżance. Ona opowiada, Ania, ja opowiadam mojej koleżance i ona też tak patrzy na mnie, słucha i mówi, ty jesteś taka troszkę, taka walnięta trochę jesteś. I ona zaczęła się śmiać, bo ona mówi, Ania, ja dokładnie myślałam tak samo o tobie.
I być może dzisiaj mnie słuchasz i myślisz o mnie, że jestem walnięta. Guzik mnie obchodzi, co ty o mnie myślisz. I guzik mnie obchodzi, czy ci się podobają moje podcasty, czy nie. Jeżeli ci się nie podoba, to po prostu nie słuchasz. Nie zostawiaj zbędnych komentarzy, wylewania swoich pomyj na mnie, bo, bo to nie ma sensu. Po prostu nie słuchasz. Ja, jak mi się coś nie podoba, słuchajcie, ja mam taką zasadę. Jak ja słucham czegoś, podcastu, filmu i tak dalej, i ja nie czuję, nie rezonuje to ze mną, to ja od razu wyłączam to i po prostu szukam tego, co koi moje serce. Albo mój umysł, czego ja chcę się dowiedzieć, co, co rezonuje ze mną. I nie piszę temu komuś, że jesteś głupi, albo że jesteś idiotą, co ty gadasz, weź się ogarnij i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mówię, że mam takie komentarze, ale ludzie tak piszą. Oceniają, hejtują. Ja dałam taki post ostatnio na, na swoim profilu, na, yy, na moim profilu na Facebooku, na Ludziach Sukcesu i chyba bodajże też na, na, fan, na tym, na Instagramie. Człowiek szczęśliwy nie niszczy nigdy drugiego człowieka. Ja nie mam potrzeby pisać komuś, że ktoś robi tak czy inaczej, albo że jest taki czy inny. Ja nie mam takiej potrzeby. Dlatego, że ja jestem szczęśliwa. Ja jestem szczęśliwa i uwaga, ja uczę o tym ludzi właśnie. I to jest promocja moja, ponieważ ja jestem przedsiębiorcą, ja tak zarabiam. A wiem, że to jest dobre, więc po prostu sieję to, bo wiem, że jak ty sobie kupisz książkę i przeczytasz, jak weźmiesz sobie kurs Uwierz w siebie, to do, usłyszysz tam takie rzeczy i będziesz musiał popracować nad sobą, że zmieni się twoje postrzegania ciebie. Że jeżeli przyjdziesz do mnie na konsultację i popracujesz ze mną przez dwa i pół miesiąca, przez trzy albo dłużej, to zobaczysz, jaki progres zrobisz w swoim życiu, w swoim sercu, w swojej duszy. To nie będzie to samo, ty nie będziesz tą samą osobą. Nie będziesz tym samym Jankiem, tą samą Małgosią, czy tą samą Bożenką. Dlatego o tym mówię, ponieważ wiem, że to jest dobre, prawdziwe, szczere i mi zależy na człowieku, bo jeżeli ty zmienisz siebie, to zmieni się świat wokół ciebie, to jest moje powiedzenie też. Jeszcze raz powtórzę do ciebie to. Jeżeli ty zmienisz siebie, zmieni się świat wokół ciebie. Jeżeli jesteś na minus jeden, to wejdź na zero, a potem na jedynkę. Całe życie będziemy się rozwijać. Całe życie. Ja uwielbiam się rozwijać, uwielbiam zmiany, bo wiem, że to mnie do czegoś prowadzi. Raz jeszcze, jeżeli ktoś mówi do ciebie coś negatywnego, to wiecie, ja patrzę na taką osobę i jakby szkoda mi jej, bo ja wiem, że ta osoba jakby mogłaby troszkę podnieść swoją jakość swojego życia, ale być może ona jest dzisiaj na ten moment zamknięta albo nie rozumie tego, co ja do niej mówię.
I jakby i to jest okej. Ale są niektórzy ludzie, którzy są zawistni, zazdrośni, mają ogromny ból w swoim sercu i tak dalej. Oni są nieszczęśliwi, czyli są na minus dwa albo i na minus siedemnaście. I nie wiedzą, że gdyby zmienili pewne rzeczy w swoim życiu, to weszliby na jedyneczkę i tam już jest o wiele piękniej, bo z góry widoki są zawsze piękniejsze. Więc jeżeli ktoś życzy ci źle, mówi o tobie źle, to pamiętaj ten werset. Nie mów do uszu głupiego, bo nie zrozumie słów mądrości twojej mowy. On ciebie nie zrozumie, ponieważ nie jest na tym poziomie mentalnym, intelektualnym, co ty. I jakby i to też jest normalne. Wtedy życz tej osobie wszystkiego, co najlepsze. I ja życzę tobie, nie pamiętam, jak ty się nazywasz w tym komentarzu, wybacz, życzę ci wszystkiego, co najlepsze i życzę ci miłości, żebyś się napełnił miłością i żebyś otworzył swoje serce na e, przyjmowanie dobrych rzeczy. Naprawdę. Ja, ja, ja zawsze życzę takim ludziom. Ja już nieraz słyszałam brzydkie rzeczy na mój temat. <laughs> Mój były mąż, ojciec mojego dziecka, prosto w, w oczy życzył mi najgorszych rzeczy i mówił o mnie najgorsze rzeczy. Ja spojrzałam tylko na niego i powiedziałam, ale mi życzysz. A ja życzę ci wszystkiego, co najlepsze i teraz proszę wyjdź stąd. Widzisz, to jest postawa. Musisz być ponad to, ponad to, co ktoś do ciebie mówi, bo on nie rozumie. I uwaga, i tak będzie, że on ciebie nie będzie rozumiał, dopóki nie przejdzie swojej drogi. Więc ja wszystkim, którzy mnie nie rozumieją, naprawdę życzę z całego serca, otwórzcie swoje, wyjmijcie zatyczki z uszy, z uszu, otwórzcie swoje oczy, otwórzcie swoje serca, zobaczcie, że jest coś więcej. Naprawdę, zobaczcie, że jest coś więcej i oprócz tego świata, który ty widzisz realnie, jest jeszcze drugi świat duchowy, a tam dzieją się niesamowite rzeczy, bo tam dzieje się przemiana właśnie w tobie. Boże, ja ci dziękuję naprawdę za tego człowieka, bo zainspirował mnie do nagrania tego podcastu. Błogosławię go i błogosławię każdą osobę, która dzisiaj mnie słucha. Nie wiem, czy wiesz, ale błogosławić to znaczy życzyć komuś dobrze, więc życzę Wam, kochani, dobrze. I oczywiście zapraszam i polecam zajrzeć do mojego sklepu na ludzie sukcesu kropka com. Pod spodem macie linki do moich książek, do konsultacji ze mną, do mojej strony, więc naprawdę zapraszam Was, bo wiem, jak może to pomóc i zmienić, dotknąć albo zacząć właśnie zmieniać Wasze życie, Wasze serducho i Wasz umysł. Buziaczki, do usłyszenia, do zobaczenia, hej!